Ten odcinek powstał we współpracy z L O L Surprise.
Wstawaj, wstawaj, wstawaj!
Ech.
Pobudka!
Wszyscy chcą wiedzieć, czy masz chłopaka.
Eee.
Jak się nazywa twoja najlepsza B F F? Czy miałaś już komunię?
Było przy tym mega dużo zabawy.
A czy ty lubisz nagrywać na YouTube'a?
Wiktor, widziałeś? Miałam ich więcej, ale niestety pięć zdechło. Czy będę kiedyś miała swój sklep? Cześć, tu Sara, witajcie w nowym odcinku. To będzie nietypowy odcinek, mam dla was aż cztery tematy. Q and A, moja weekendowa rutyna, jak nagrywałam mój teledysk i pokażę wam mój nowy prywatny samolot. Najpierw chcę wam podziękować za wszystkie głosy oddane na mój teledysk. Wyniki już dziś, czyli dwudziestego czwartego października. Jeśli jesteście ciekawi, kto wygrał, zostawię wam link w opisie. Zajrzyjcie tam już dziś. Zaczynamy! W weekendy zazwyczaj śpię do dziesiątej, no chyba że zapomnę wyłączyć budzik.
Wstawaj, wstawaj, wstawaj!
Eh, eh, a co się dzieje?
Wstawaj, już, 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 wstawaj, wstawaj!
Co się dzieje?
Pobudka, pobudka, pobudka!
A, o!
Pobudka, pobudka!
Jeszcze dziesięć minutek. Też tak macie z budzikiem?
Sara, wstawaj, wstawaj, wstawaj!
Co, co się dzieje?
Wstawaj, wstawaj! Jest sobota!
Wiedziałam, że tak będzie. Wiktor zawsze dba o to, żebym nie zmarnowała weekendu. Gdy jestem zaspana, umiejętność czarowania zawsze się przydaje. Szafa, ubrania. Jest okej, pora coś przekąsić. Śniadanko zawsze przynosi nam tata. Dziękuję.
Smacznego.
Lubimy jeść słuchając muzyki albo oglądając telewizję. Po śniadaniu zawsze zabieram się za nagrywanie odcinka dla was. To pora na Q and A. Ciekawe, czy napisaliście mi jakiekolwiek pytanie? Co ponad trzysta pytań na Instagramie i siedemset na YouTubie? Mamuś, pomóż!
Jejku, co się stało? Co jest, Saruś?
Mam ponad tysiąc pytań na Q and A. Co robić?
Aż tyle? Pokaż. Widzę, że część się powtarza. Zaraz ci je posegreguję.
Zostawcie szybko łapki w górę, żeby mamie udało się ogarnąć te wszystkie pytania. To ja w tym czasie wam pokażę, jak nagrywaliśmy teledysk do piosenki L O L Remix. Teledysk nagrywaliśmy w dwa dni. Jeden dzień na plaży w Ustce i jeden dzień w studiu. Było przy tym mega dużo zabawy. Wiktorek był reżyserem, Wujek Michał operatorem kamery i oświetleniowcem. Buziaki dla wujka. Tata zapodawał muzę i puszczał konfetti, a mama pomagała mi w stylizacji. Nie było to takie łatwe, niektóre ujęcia musiałam powtarzać po kilka razy. Ale i tak bardzo mi się podobało. W końcu towarzyszyły mi mega sławne gwiazdy. Kitty K, Lone Star, Pop Bibi i Honeylicious. I ich młodsze rockowe siostrzyczki. Udział w L O L Remix Music Awards to było super przeżycie.
Już jestem. Słuchaj, nie jest tak źle. Dużo pytań się powtarzało, a niektóre były zbyt osobiste, by na nie odpowiadać.
A które pytanie padało najczęściej?
Wszyscy chcą wiedzieć, czy masz chłopaka.
Eee, zaczynamy.
To co, gotowa? Czy kochasz swojego braciszka?
Oczywiście.
Czy będziesz miała jeszcze rodzeństwo?
A będę?
Nie, nie, nie.
Jak widać nie.
Chciałabyś mieć siostrę czy brata?
Chyba siostrę.
Ile masz kuzynek?
Mam cztery kuzynki i trzech kuzynów, ale wszyscy mieszkają strasznie daleko. Warszawa, Luksemburg i Londyn. Widujemy się bardzo rzadko. Jest jeszcze Melania, to jest trochę przeszywana kuzynka, ale chociaż ona jest blisko.
Wolisz być jedynaczką czy mieć rodzeństwo?
Oczywiście wolę mieć rodzeństwo, bo jest weselej.
A wiesz, ile twoi rodzice mają lat?
Wiadomo, łącznie macie siedemdziesiąt cztery.
Czy twój tata jest tak samo zwariowany w realu jak na filmach?
Właśnie jestem.
Nie, tata jest w realu bardziej zwariowany, ale w filmach się hamuje.
Dobra, kolejne pytania są do Wiktorka.
Wikuś, mam dla ciebie kilka pytań. Wikuś, co lubisz robić w wolnym czasie?
Bawić się.
A ile ty masz lat?
Pięć i pół.
Jaki jest twój ulubiony kolor?
Niebieski.
A kiedy masz urodzinki?
W marcu, ale nie powiem kiedy.
Wikuś, czy ty już chodzisz do zerówki?
Nie, salok.
A jakie są twoje trzy największe marzenia?
Chciałbym mieć e, takie jeżdżące auto, samolot, no i helikopter.
Czy chciałbyś założyć swój kanał na YouTubie?
Tak bardzo, bardzo, bardzo.
A kiedy założysz swój kanał?
Musielibyśmy się chyba sklonować albo zwolnić z pracy.
W weekendy zawsze staramy się pójść na spacer do parku lub na plac zabaw, ponieważ lubimy się bawić w liściownicy.
Sara, a dużo czasu poświęcasz na naukę?
Oj, trochę dużo, bo mam zaległości.
Czy miałaś już komunię?
Jeszcze nie, będę miała w maju. Nie wiedziałam, że to jest fontanna.
A wolisz, jak do ciebie mówię Saruś czy Sarenka?
Wolę po prostu Sara, ale nie znoszę, jak mnie nazywasz Sarka.
Nie wiedziałem. Sorki, Sarka, yy, znaczy Sara.
Wolisz dzień czy noc?
Zdecydowanie dzień, ale jeśli jest Halloween, to noc.
Ja też lubię Halloween.
Sara, a lubisz śpiewać?
Lubię, ale tylko gdy jestem sama.
Czy lubisz późno chodzić spać?
Bardzo, a jeszcze bardziej lubię późno się budzić.
Ulubiona książka i ulubiony film.
Harry Potter i Harry Potter.
Ile masz lat i w jakim miesiącu się urodziłaś?
Mam dziewięć lat i urodziłam się w kwietniu.
Kim chcesz być, jak dorośniesz?
Jak dorosnę, chcę zostać grafikiem komputerowym albo dalej youtuberką.
Cześć.
Haha, zostaniesz tu na zawsze.
Nie, ja chcę na zamiast.
Sarusiu, do której chodzisz klasy?
Do trzeciej B.
Lubisz się uczyć?
No to zależy czego. Najbardziej lubię polski, plastykę, a najmniej matematykę.
Czy kiedykolwiek dostałaś jedynkę?
Tak naprawdę to nie.
Saruś, a wolisz chodzić do szkoły czy uczyć się zdalnie?
Lubię chodzić do szkoły, ale zdalna nauka też nie była taka zła.
Wikuś, a kiedy ty idziesz do szkoły?
Za dwa lata.
A jaki jest twój ulubiony kolor?
Lubię czarny, różowy, fioletowy, niebieski i zielony. A najbardziej czarny. Po południu zawsze odwiedzam babcię.
Sarusiu, co lubisz robić w wolnym czasie?
Najbardziej lubię rysować, robić plastyczne rzeczy i bawić się lalkami.
A czy ty lubisz nagrywać na YouTube'a?
No oczywiście, w końcu to ja namówiłam rodziców na ten kanał.
A czy lubisz chodzić do galerii?
Jasne, zwłaszcza gdy jestem po wizycie u babci i mam dodatkowe kieszonkowe.
Ja też.
A jakiej lubisz słuchać muzyki?
Lubię pop, rock. Ostatnio ciągle słucham nowej płyty L O L Surprise Remix.
A chodzisz, Saruś, na jakieś zajęcia dodatkowe po szkole?
Kiedyś chodziłam na plastykę, włoski, konie i wspinaczkę, ale teraz przez tą całą sytuację dałam sobie z tym wszystkim spokój.
A masz jakąś pasję?
Lubię robić filmy na YouTube'a i animacje. Na przykład takie. Mała zmiana otoczenia.
Czy lubisz jesień?
E, średnio.
Dżinsy czy sukienka?
Sukienka.
A masz już wszystkie stałe zęby?
E, jeszcze nie całkowicie.
Czy będziesz nosić aparat na zęby?
No chyba będę musiała.
Czy się malujesz?
E, czasami, jak mama nie patrzy.
Co?
<laughs> Daj pytanie.
O hej, ile masz wzrostu i czy lubisz czytać książki?
Mam metr czterdzieści i uwielbiam czytać książki. Teraz kończę czytać drugą część Harry'ego Pottera.
Czy chcesz robić prawo jazdy?
No jasne, przecież nie mogę do końca życia prowadzić nielegalnie samochodu.
A kto cię nauczył czarować?
W sumie to nie wiem, chyba odziedziczyłam to po tacie.
O, o, o! Faktycznie chyba ma to po mnie.
Wiktor, widziałeś? Tata wyczarował samolot. Bierzemy go do domu.
Wow, ten samolot będzie idealnie pasował do moich laleczek. Samolot cztery w jednym. Może być samolotem, autkiem, sceną i konsolą D J-ską. Super czad!
Mam laleczki!
Nasz nowy prywatny samolot. Uhuhu!
Taki duży?
No i jaki piękny, czarno-różowy. Są też akcesoria.
Patrzcie, tutaj są schodki.
Wow, dużo niespodzianek. Jeden, dwa, trzy, cztery.
Są w papierze. Walizka, walizka.
O, ile fajnych małych akcesorii, patrz.
Ja mam walizkę.
O, większa walizka. A tutaj?
Ej, to jest na jedzenie?
Tak, to jest na jedzenie.
Nic nie widać.
To się otwiera. A tutaj? Nocny widok miasta. Tu też.
A tutaj kabina pilota, a ja to odkryłem. No i to się otwiera.
No to teraz nasze lolki będą miały super środek lokomocji.
Czy one się zmieszczą, bo one są duże.
Jasne, patrz, te fotele można przesunąć i rozłożyć. Z tyłu jest też rozkładana półeczka.
Można też zaświecić światło.
Kocyki, opaski, kubeczki, słuchawki, podusie, mikrofon. Naprawdę dużo tego.
Ale po co mikrofon?
Już ci pokazuję. Od spodu jest guziczek, żeby to rozłączyć. O, jest konsola D J-ska. Wyciągamy autko. A z samolotu robimy scenę.
Autko! Jeszcze ja, jeszcze ja.
Saruś, a jaka jest twoja ulubiona zabawka?
E, lubię wszystkie moje zabawki, które mam w moim pokoju. Doskonale wiecie, co tam mam. I oczywiście uwielbiam L O L.
A co chciałabyś dostać od Mikołaja?
Może ogromny domek dla moich L O L.
A wy napiszcie w społeczności.
Dzieciaczki, chodźcie na obiadek.
Mniami! Zazwyczaj w weekendy zamawiam coś na mieście.
O nie.
Lubisz owoce czy warzywa?
Mmm, owoce.
A jakie danie najbardziej lubisz?
Oczywiście sushi.
A wolisz lody czy pizzę?
Trudne pytanie, ale jednak wybieram lody.
A jak już wybierasz pizzę, to jaką lubisz najbardziej?
Capricciose.
Wata cukrowa czy pianki?
Zdecydowanie wata. Zazwyczaj tata po obiedzie mówi to samo.
Nic się nie najadłem.
To Teraz kategoria zwierzęta. Wolisz psa czy konia?
Wolę psy, bo są słodkie, można się z nimi bawić i mogą spać z tobą w łóżku. No w sumie, gdybym ja miała psa, to tak uważam.
Czy chciałabyś chodzić na jazdę konną?
Tak, nawet już miałam kilka lekcji, ale raz koń się wystraszył psa i prawie spadłam, dlatego już nie chodzę.
A będziesz kiedyś miała psa?
Raczej nie, bo mama ma alergię.
A lubisz chomiki i ile masz rybek?
Bardzo lubię chomiczki i mam jedenaście rybek. Miałam ich więcej, ale niestety pięć zdechło. To Pinki albo serduszko. Pomarańczowy to Darwin. Są też dwa neonki, ale jeden z nich to straszny bojąk i ciągle ukrywa się pod drzewem. Są jeszcze trzy śpioszki. Szaro-niebieska to Śnieżynka, a bojownik to Kropelek, a ich kraina to Rybolandia. Mama obiecała mi żółwia, jeśli przez miesiąc będę miała czysty pokój, ale na razie to się nie udało.
Cześć! A teraz pora na najczęściej zadawane pytania. Czy masz chłopaka?
Jeszcze nie.
Czy ktoś ci się podoba?
Tak, ale nie powiem kto.
Czy jesteś zakochana?
Ale nic więcej wam nie powiem.
Jak się nazywa twoja najlepsza B F F?
Moja naj, naj, naj to Liwka, ale Elizę też nadal bardzo lubię.
A jak ma na imię twój najlepszy kolega?
Wiadomo, Piotrek.
Z kim najbardziej lubisz się bawić?
Trudne pytanie, ale chyba nawet bardziej z chłopakami. A wy z kim? Napiszcie w społeczności.
Chłopaki górą.
I tak właśnie minął nam prawie cały dzień. Byliśmy w parku, odwiedziliśmy babcię i nagraliśmy odcinek.
I zostało nam jeszcze kilka pytań. Czy chciałabyś się spotkać z widzami?
No jasne, tylko jak będzie już bezpiecznie.
Ile lat nagrywasz już na YouTube'a?
Od szóstego roku życia, czyli już prawie trzy lata.
A kto wpadł na pomysł, żeby założyć twój kanał?
Ja!
Z jakiego filmu na YouTubie jesteś najbardziej zadowolona?
Z teledysku L O L.
Jupi!
A wy jak uważacie, który jest najlepszy?
Dobrze, reszta pytań po kąpieli.
W sobotę zazwyczaj kładę się spać o dziesiątej.
La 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 la.
Wyjdźcie stąd, my się tu kąpiemy.
Dawno, dawno temu ktoś zapytał, czy lubisz swoich widzów?
Uwielbiam was!
A czy będziesz kiedyś miała kanał, na którym będziesz grać w gry?
Jeśli pozwolisz mi kiedyś zagrać na twojej konsoli, to jasne.
To może jednak nie, to moja konsola.
Ale moimi zabawkami to się ciągle bawi.
A kto jest twoją ulubioną youtuberką?
Ty tylko musicie częściej nagrywać.
Niedługo na pewno coś nagramy.
Tak, tak, na pewno.
A będzie więcej odcinków L.O.L Surprise?
No mam nadzieję. Czy będę kiedyś miała swój sklep?
Może w przyszłym roku będziemy mieć więcej czasu, to wtedy tak.
Jest!
No to by było na tyle. Jeśli przegapiłam czyjeś pytanie, to przepraszam, ale było ich naprawdę dużo.
Jeśli podobał wam się ten odcinek, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!
No dobra, trzeba coś pokąsić.
A czy będziesz kiedyś miała kanał, na którym będziesz...
A najśmieszniej było z moim tatą. Zamiast wystrzelić konfetti mi nad głową, wystrzelił sobie w nogę.